Odprawiamy dzisiaj przewotywną do Najświętszego Serca Jezusowego. Pierwszy piątek miesiąca, no czcimy serce Jezusa. I zauważcie, jaka była modlitwa otwierająca liturgię. Teraz przejdę do mszału przeczytać. Panie Boże, ukształtuj nas na podobieństwo serca Twojego Syna. I tak jakby to było wyjaśnione, co oznacza to podobieństwo do serca Jezusowego. Jest dalej: rozpal Jego miłością, abyśmy upodobnieni do Niego, czyli rozpaleni Jego miłością, stali się na wieki uczestnikami odkupienia. I w tym kontekście jest ta Ewangelia, która tak jakby ona jest zawsze przez przypadek, to nie jest wybrana do mszy wotywnej. Ewangelia z dnia mówi o Panu Młodym, gościach weselnych, Panu Młodym. Ta Ewangelia zaczyna się tym takim jakby pytaniem, właściwie oskarżeniem faryzeuszów i tych, którzy się znają na Piśmie Świętym, mówiących do Jezusa, że uczniowie Jana dużo poszczą, modły odprawiają, tak samo uczniowie faryzeuszów, twoi zaś jedzą i piją. Tam się nie znam, ale prawdopodobnie wtedy był jakiś czas postu, po prostu postu, jakby powiedział, ustawowego, według zasad mojżeszowej wiary. Nie? Zobaczcie, że były pewne zasady. Zasady, że należało to czy tamto czynić, żeby stać się sprawiedliwym, czyli żeby się zbawić. Tak to było w Starym Przymierzu, w tym starym bukłaku, jak usłyszeliśmy w Ewangelii dzisiaj. Takie były zasady. I tu nagle przychodzi taki... Aha, jeszcze tam było z tym, że właśnie, żeby od grzeszników się trzymać z daleka. Ten dystans z chorymi, grzesznymi ludźmi, a już w ogóle nie należącymi do ludu wybranego, to już w ogóle nawet do domu nie można wejść. I nagle przychodzi ten Jezus, je i pije z tymi celnikami, grzesznikami. Wychodzi na pustynię z tymi tłumami chorych, czyli nieczystych rytualnie często ludzi. Dotyka ich, uzdrawia, nawet zmarłych dotyka. I wśród tego całego chorego, biednego, słabego ludu, który był jak bez pasterza, jak mówi Ewangelia, nastąpiła wielka radość. Kulminacyjnym momentem tej radości było wejście do Jerozolimy na tydzień przed zmartwychwstaniem, kiedy Jezus witany jest jako nowy król.
To było święto. Przyjście Jezusa to była radość, święto. I nagle okazało się ten Bóg, który się wydawał zapomnieć o swoim ludzie wybranym, który był pod okupacją rzymską. Nagle ten Bóg stał się taki bliski. I nawet ci uczeni w piśmie, kiedy pytali się, no co, które tam to przykazanie najważniejsze? A Jezus mówi, będziesz miłował. To się przetłumaczyło w tej radości przynoszenia ludziom uzdrowienia na przykład przez Jezusa, czy przebaczenia grzechu, pojednania z Bogiem grzeszników, którzy przestawali grzeszyć. Święto. Nastąpiło święto. Dlatego Jezus mówi, czy możecie gości weselnych nakłonić do postu? Teraz się wszyscy cieszą Nim, jak Panem młodym, bo tak Jezus zainaugurował swoje życie publiczne w Ewangelii Jana, na weselu w Kanie Galilejskiej, gdzie teologia ojców Kościoła zawsze widziała Jezusa tam jako Pana młodego, a jego oblubienicą jest Maryja, czyli Kościół. I teraz zadajmy sobie trudniejsze pytanie. Bardzo łatwo na poziomie tego nowego bukłaka, do którego wlano młode wino Ducha Świętego, czyli Kościół napełniony młody bukłak w dniu z Pięćdziesiątnicy, nawet tam było napisane, że no, upili się świeżym, młodym winem. Nie? Ducha Świętego po Pięćdziesiątnicy. On się może zestarzeć. On się może zestarzeć. I możemy się tak znowu zarzucić tymi postami, modłami, że może zapomnimy, do czego to ma prowadzić. I teraz uwaga, rekapitulacja, podsumowanie. Tu nie chodzi o to, a my teraz wolni w Duchu Świętym będziemy tutaj, prawda, się radować uzdrowieniami. Prawdziwa droga do tej wolności, tego wesela, weselenia się Jezusem jako naszym umiłowanym oblubieńcem, albo mówiąc ściślej, serce nasze się rozraduje z samym Jezusem jako moim umiłowanym, najukochańszym oblubieńcem. Żeby to nastąpiło, to jednak te modły i te posty są konieczne.
I tu wystarczy spojrzeć na doktrynę świętego Jana od Krzyża, gdzie dusza jest oblubienicą, a Jezus jest oblubieńcem. Albo umiłowana, umiłowany, też taki się stosuje, a mówiąc tak naprawdę ściślej, to się powinno powiedzieć narzeczony, narzeczony. Jezus jest narzeczony, ja jestem narzeczony. I my się szukamy. I to szukanie bardzo często jest puste, ciemne, nie znajdujemy Boga, przechodzimy przez różne ciemności, walki, oczyszczenia. Tego się trzeba długo i często, regularnie modlić. Ale znowu wrócę, żeby zrównoważyć. Ale można się tak zakręcić wokół tych praktyk, że zapomnieć o celu. Mało tego, jest taką zasadą życia duchowego, że im jesteśmy starsi, mówię o latach życia, tym nam trudniej przyjąć coś nowego. To jest naturalne. I może my tak pokutujemy, modlimy się. A może ten Jezus, który jest cały uśmiechnięty i pełen miłości do mnie, możemy go nie zauważać, że On tu jest i Mu się podobam, bo jestem Jego ukochaną. Dla Niego jestem piękna. I to jest ta bezpośredniość miłości Bożej, tak bym to nazwał. I żeby zakończyć, no taki był sens, ja już to ktoś tu mówiłem, tych objawień Małgorzacie Marii Alacoque. W tamtych czasach, kiedy Bóg wydawał się surowy, prawie taki sędzia i raczej wzbudzający bojaźń i lęk, i objawienia serca Jezusowego przyniosły ciepło Bożej miłości. I zobaczcie, jak to jest aktualne dzisiaj, to Najświętsze Serce Jezusa. Bo ciągle będziemy mieli tą tendencję, żeby się znowu zakręcić, a poszczą, a modły odprawiają. <laughs> Tak. I ekspiacja znowu. Ale no dobrze, no jest ta ekspiacja, ale po to, żeby przebić się przez moją słabą naturę do tej miłości. I wtedy ona ma sens. A jeżeli modlimy się i pościmy, mając już tę miłość w sobie, mając Pana Młodego, no to to już jest bomba atomowa w świecie. To już jest taka moc, bo jeden akt czystej miłości, jak mówią mistycy, jest wart więcej niż wszystko inne. Czystej to znaczy bezpośredniej, bez niczego. Ja, Bóg.
To zbawia mnie, Kościół i świat.